Cześć kochani, jesteśmy w Zawoi. Wyszliśmy właśnie z Zawoi Markowej, kupiliśmy sobie bilet. Dzisiaj będziemy wychodzić na Babią Górę Perciem Akademików, czyli podobno najcięższym szlakiem na Babią Górę, gdzie są sztuczne ułatwienia. Także mamy ładną pogodę i zobaczymy, jak nam pójdzie. Dzisiaj jestem ubrany lekutko, na sportowo, także jak na razie ciśniemy do góry fajną, utwardzoną drogą, zielony szlak i wchodzimy sobie do lasu, więc chociaż tak nie grzeje. Skręciliśmy właśnie sobie w lewo na rozdrożu. Dalej ciupiemy sobie lewym, zielonym szlakiem. Pokazało nam godzinkę do Markowego schroniska, więc, ale myślę, że zrobimy to szybciej. W lesie nie jest tak ciepło. Ja już jestem cały mokry, ale rozdroże od początku, gdzie kupowaliśmy bilecik, jest po jakimś kilometrze, kilometr chyba 200, także niedaleko. Wszystko mamy bardzo ładnie oznaczone. Cały czas ciupiemy sobie zielonym szlakiem. Znaki są praktycznie co chwilę. No i teraz już zaczyna nam się robić stromo, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Chociaż już i tak trochę zadyszki jest, bo się nie oszczędzam. O. Niby jesteśmy w lesie, słońce tak dopływa pół na pół, ale nie oszczędzam się, jestem mokry jak świnia. No ale jak to mówią, jest duszno, lampach, lampach. Mamy tutaj nawet poręczówki, więc jak to był, może sobie nawet pomyśleć, przypomnieć jakby szlak na Morskie Oko, te tak zwane skróty, to wygląda tutaj praktycznie tak samo. Dotarliśmy do schroniska. Mamy 37 minut od 10 minut, które szliśmy do znaku, od znaku pokazano godzinkę, czyli godzinka 10, robimy to w 37, czyli praktycznie połowę. A my nagrywamy, bo oczywiście jest multum ludzi, jak zawsze. A my lecimy dalej. Na znaku mamy godzinę 30 na szczyt Babiej Góry. Nie byłem tutaj nigdy. Zobaczymy, w ile uda się to strzelić i zobaczymy, jakie tutaj mamy te ułatwienia.
Patrząc na to, ile tutaj idzie ludzi, bo też jest normalny szlak, ale patrząc, ile idzie tutaj ludzi tym szlakiem, którym idę ja, wydaje mi się, że nie będzie jakichś większych trudności. Tylko przejdziemy to szybko i myślę, że zrobimy to szybko. Zmieniliśmy też teraz szlak na żółty. Nasz jest żółty, który prowadzi na Perć Akademików. Tutaj mamy oznaczone na drzewach. Też dalej szlak oznaczony jest bardzo dobrze, bo jest praktycznie co kilkanaście, co kilkadziesiąt metrów jest znak, ale w sumie jest bardzo tutaj szeroki szlak, więc raczej bardzo ciężko byłoby, żeby się <laughs> zgubić albo popierdzielić z trasy, ale mówię od razu, że jest oznaczony bardzo dobrze. Trafiliśmy na rozdroże, niebieski szlak na Krowiarki, przez Krowiarki. My ciupiemy sobie żółtym i jak widać, to już sobie wyszedłem, ale mieliśmy fajne drewniane schodki. A już wydaje mi się, że jeszcze gdzieś godzinka, może nawet tyle i będziemy na naszej kochanej królowej Babiej Górze. Ciupiemy sobie tutaj cały czas. Chciałem nagrać, bo chce mi się trochę śmiać, bo przypomina mi to trochę taką małą dżunglę. Ha, tutaj takie wysokie trawy, wszystko. No nie wiem, tak jest troszkę inaczej, ale robią się nam tu już widoki. Znaczy no widoki. Coś nie tylko las, tak powiem, ale niedługo myślę, że będą te sztuczne ułatwienia. Także będzie jeszcze ciekawiej. Jesteśmy coraz wyżej. Ciupiemy sobie dalej, tu już jest dość stromo. Fajnie, tutaj się już idzie jak po schodach w domu. Więc fajnie. I po prostu już coraz, coraz wyżej. Kurde, nie wiem, ale ten szlak naprawdę ma coś sobie takiego nietypowego. Wygląda, sami zobaczcie. Trawka jest wysoka koło tego. Jak widzicie, docieramy tutaj do tych ciężkich momentów. Zaraz się przygotuję. Ubieram kamereczkę na głowę. O, widzicie, tu już mam łańcuchy. I po prostu wszystko tutaj nagramy. O, przepaści nie ma wiele, <laughs> więc myślę, nie byłoby tak źle, ale no jakby ktoś tu spadł, to mogłoby się skończyć. Dobra, idziemy.
No to jeszcze te łańcuchy to są potrzebne, jak potrzebne. Ale są, no to tam się boi, warto się złapać. <laughs> Zobaczymy, co będziemy tu mieć ciekawego dalej. No, trudności są, jak widzicie, jak taka mini feratka dla dzieciaków, ale wiadomo, są tutaj te skały, a jeśli popada jest ślisko, to pewnie, że warto się złapać. Warto, że jest to ułatwienie, no bo można po prostu się poślizgnąć lub spaść. Dlatego też po prostu nie trzeba dużo, więc lepiej, że są, niż by ich miało nie być.
Marcin, proszę cię, uważaj na niego. Musimy iść. Zablokujemy. Naprawdę.
Spoko, to zostańcie sobie, ja przyjdę koło was.
Proszę?
Możecie sobie zostać, ja przyjdę koło was.
Pan jest taki bardziej sprytniejszy od No tak, tylko ten pan myk, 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 to nawet drabinki nie potrzebuje. Gorzej my.
Dzięki.
Dobrze, dziękujemy.
Cześć. Kochani, jesteśmy praktycznie na szczycie. Zobaczcie, co tutaj nam się dzieje. Bardzo ładnie wszystko widać. Tutaj, tam mamy zejście na słowacką stronę. Tutaj, jak widzicie, za tymi skałami mamy już szczyt. Zaraz tam będę. I o, zobaczcie, lata sobie samolocik. Jest zajebiście mocny wiatr, ale jesteśmy już na Babiej Górze. A zrobiliśmy to w godzinie 23 minuty, więc zajebiście. Cieszę się bardzo, że udało się dotrzymać tak zajebistego tempa. Mamy ładne widoki. Widoki są bardzo ładne. Dobra, teraz na chłodno, bo pewnie nic nie było słychać na szczycie, bo wiatr był jak wiało także no fest. Cieszę się bardzo, bo udało się to nam zrobić szlak od Zawoi Percią Akademików na Babią Górę w godzinę 23 minutki, czyli wydaje mi się to bardzo dobry wynik, a więc bardzo się z tego cieszę. Trzymałem tempa, mokry jak świnia, <laughs> że jest ciepło, więc się nie dziwię, ale no na tym chciałem skończyć filmik, bo wracam od strony, znaczy wracam szlakiem do Lipnicy, żeby stamtąd zgarnęli mnie autem, a stąd już mamy film, tu już wszystko widzieliście, więc chciałbym na tym zakończyć. Jak Ci się podobało, zostaw coś po sobie i czekam na następne przygody. Siema.